Witam, dziś mamy czwartek, 29 dzień stycznia, z tej strony Daniel Kostecki. Zapraszam na techniczny przegląd rynków i zaczynamy od pary funt-dolar. Patrząc na wykres dzienny, która zareagowała na opór w okolicach 1,5212, tutaj może kończyć się potencjalna struktura korekty pędzącej typu A, rozbudowane trójfalowe B oraz C. No dalszy opór to 1,5269 oraz luka Bessy. Natomiast solidne wsparcie to takiego punktu możemy szukać aż z wykresu miesięcznego, to jest linia trendu. Linia trendu, od której w tym miesiącu, w styczniu, rynek się zdecydowanie odbija. No i schodząc właśnie na te niższe interwały czasowe widzimy, jak dokładnie została ona przetestowana i jak na nią rynek reaguje, więc to też warto mieć na uwadze, że jeżeli taki spadek po tej korekcie miałby wystąpić, to mógłby być on ograniczony właśnie przez linię trendu, no i przez takie kluczowe wsparcie też w okolicach 1,5065, bo widzimy, jak w przeszłości rynek blisko tego poziomu znacząco reagował. Zobaczmy na dolara australijskiego, ponieważ tutaj mamy też dość ciekawy układ w stylu 1, 2, 3, 4, 5. Czwórka też ładnie zrealizowana, korekta ABC do kanału trendowego. No i tutaj też tylko trzeba pamiętać o tym, że trend jest bardzo silnym trendem spadkowym. Już jesteśmy na tej parze przy lipcu 2009 w okolicach 0,78. Tak więc trend jest bardzo silnym trendem spadkowym, czyli łapanie dołka może być tutaj bardzo ryzykowne, ale no, patrząc tylko na ten fragment, wygląda to dość interesująco. No, ciekawie też wyglądają notowania pary USD-PLN, która znajduje się w kanale trendowym, dość ładnie testując jego górne i dolne ograniczenia, przynajmniej okolice tych ograniczeń, czy tutaj w szczycie, czy teraz ostatnio tutaj w dołku. Dość ładnie to wygląda. No i zobaczymy, czy podaży uda się wypchnąć ten rynek z tego kanału dołem, czy też będziemy dalej się w nim poruszać. Na pewno jesteśmy blisko kluczowego z punktu widzenia analizy technicznej miejsca, no i miejsca, które rynek respektuje przede wszystkim, respektuje górne ograniczenie i dolne ograniczenie tego kanału. Bardzo ciekawie też wygląda sytuacja na kontrakcie na amerykański indeks S&P 500, ponieważ znajdujemy się w strefie wsparcia, czyli 19,94 i 19,84. Tutaj dla tych, którzy lubią większe ryzyko, bo ta formacja jeszcze nie jest wypełniona, nie jest wykończona, nie ma żadnego potwierdzenia, że tutaj faktycznie może tworzyć się odwrócony RGR, ale wygląda to też dość ciekawie. Natomiast no, taką alternatywną koncepcją jest dość rozbudowana korekta na zasadzie A, potem A, B, C jako fala B i teraz większe C mogące wyłamać ten dołek 19,70, a wtedy cele mogły być okolice 19,58 i dolne ograniczenie w kanale trendowym jako rozbudowana korekta.
Natomiast potwierdzeniem dla kupujących byłoby pokonanie już może nie tyle samej linii szyi, co przejście przez tę linię poprowadzoną po ostatnich szczytach. To wtedy faktycznie mogłoby sygnalizować zwrot na S&P, powrót rynkowych byków, a do tego czasu możliwym jest test właśnie okolic 19,58. Serdecznie dziękuję Państwu za poświęcony czas i za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.